Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w długo wyczekiwanym odcinku pięciu sekretów Global Elite. Na początek tego filmu chciałbym przypomnieć wam o give organizowanym giveawayu, na którego możecie wygrać aż dziesięć tysięcy dolarów i wiele fajnych kosek. Zapraszam was do pierwszego linku w opisie i tam możecie wziąć udział, zasubskrybować moją ekipę. Dodatkowo chciałbym wspomnieć, że jeśli chcesz mieć dodatkową szansę w giveawayu, wystarczy zalajkować i skomentować jakkolwiek ten film, a jeden głos zostanie wam dodany po prostu do tego giveawaya. Także serdecznie zapraszam do komentowania i lajkowania. Zawsze możecie zostawić komentarz w stylu Bruce'a, a ja lecę sobie już do odcinka, nie przedłużając. Numer jeden w dzisiejszym odcinku to One Way Smoke i mapa The Cobblestone. Jest to One Way Smoke na plato, dzięki któremu możemy wyeliminować kilku przeciwników raszujących plato na bombsite B, bądź cokolwiek innego robiących w tym, w tej miejscówce. Sami zobaczcie, jak to wygląda na filmie, a tego smoke'a używa sam Kamil z Izako Boars i działa on nawet na polską scenę Counter-Strike Global Offensive na najwyższym poziomie, więc na pewno zadziała on na matchmakingu czy jakimkolwiek faceicie. Serdecznie zapraszam. Zobaczcie teraz, jak to wygląda z perspektywy przeciwnika. Numer cztery w dzisiejszym materiale to już mapa Cache oraz misja pod bombsite'em B, której używa również sam Kamil z Izako Boars oraz wielu innych profesjonalnych graczy. Sami zobaczcie, jak to wygląda, kiedy rzucicie sobie smoka na zajęcie. Oczywiście możecie rzucić sobie mołotowa na zajęcie wentów, aby przeciwnik was nie spuszował i po prostu wejść w tego smoka, przejść do prawej i wywalić headonga gościowi, który jest na headshocie. Ten gościu nie ma prawa praktycznie was zauważyć, ponieważ nikt nie jest wcelowany w tamtą pozycję, a warto czasami tak wyjść po prostu, bo można dać dwa heady i na przykład zajść swoich przeciwników na plecy, jeżeli stoją na przykład w ventrumie, co jest bardzo pomocne. Możecie zrobić dwa entry, po prostu cofnąć z tego B S a, bądź wejść i zająć i czekać na swoich teammateów. Zobaczcie, jak wygląda to z perspektywy przeciwnika. Numer trzy to kolejny już cache na mapie D E Cache, kiedy odbijamy bombsite, terroryści mają podłożoną bombę na bombsite A, a my odbijamy od pleców. Możemy się spodziewać, że jeden zawodnik ma zajętego maina i patrzy plecy po prostu z szafek. Wtedy rzucamy mu takiego fajnego, magicznego flesza i dzięki czemu będziemy go mogli bez problemu zabić, bo on będzie w szoku, że wyszliśmy przed wybuchającym flashem. Dlaczego ten flash jest taki dobry? Ponieważ oślepia on również przeciwników znajdujących się na bombsite i wtedy możemy bez problemu sobie zabić tego gościa, który jest na szafkach, a później będziecie mogli zająć się gośćmi, którzy są w B S-ie. Jest to naprawdę bardzo fajny i przydatny trik. Numer dwa to naprawdę bardzo przydatny boost na mapie Dead Rain. Kiedy rzucamy sobie smoka między piąty a szósty wagon na tym bombsite, nasz teammate może podsadzić nas i możemy bez problemu zabić zawodników z odnogi. Sami zobaczcie, jak to wygląda, jest to naprawdę przydatny boost i bardzo fajny entry frag może wejść, jeżeli umiejętnie przeskoczymy sobie tak jak trzeba.
Sami zobaczcie, jak wygląda to z perspektywy przeciwnika. I numer jeden w dzisiejszym materiale są to już mołotowy na bombsite A na mapie The Train. Kiedy jesteście po stronie terrorystów, bardzo ciężko zająć się z bombsite A, chyba że trzech z waszych zawodników rzuci po prostu mołotowy pokazane na filmie. Wtedy spalimy cały bombsite i na pewno jednego przeciwnika uda nam się zabić bądź wymieść z tej pozycji, dzięki czemu będziemy mieli widok na większość pozycji na mapie i będziemy mogli po prostu przejąć i zająć się innymi pozycjami, a nie tylko B S-em, ponieważ te pozycje są naprawdę masakryczne i czasami potrafią gracze zrobić tam kilka fragów z tej pozycji, a to jest naprawdę bardzo niechciane, jeżeli gramy sobie jakiegokolwiek matchmakera, bądź faceita, czy cokolwiek. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i zostawicie pod tym łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Miejmy nadzieję, że ta seria będzie pojawiać się częściej, ale to tylko wtedy, jeżeli zostawicie łapkacza w górę. Lecimy sobie z kolejnym odcinkiem, trzy tysiące łapek to kolejny odcinek z tej serii na, tej kana- na tym kanale, także serdecznie zapraszam was do komentowania i oglądania, łapkowania i cokolwiek. Pamiętajcie, że wbiłem też również sto tysięcy subskrypcji, a specjalny odcinek z tej fantastycznej okazji pojawi się u mnie na kanale już niedługo, także serdecznie zapraszam was do subskrybowania, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!